Siemanko, jestem Homie, witam was w kolejnym o, filmie z G T A Online. Dziś, dziś duży news w sumie. Rockstar oficjalnie potwierdził D L C Motocykliści. Tak właśnie będzie się nazywało to D L C. Dostaliśmy posta, w którym, w którym ogólnie jest opisane to D L C. Możemy się dowiedzieć, że będziemy mogli sobie założyć własny klub motocyklowy dla maksymalnie ośmiu graczy. Dostaniemy, ka-, każdy z tych członków naszego klubu będzie miał swoją taką rangę. Oczywiście, oczywiście założyciel będzie prezydentem tego klubu, bo tak to się nazywa w hierarchii tych gangów motocyklowych. No i tam niżsi będą mieli odpowiednio niższe rangi, nie? Pewnie będzie jakiś zastępca i tak dalej. Dostaniemy też dużo nowych trybów, nowych broni, nowych tatuaży, ubrań. No oczywiście to było już wiadomo wszystko, ale teraz mamy potwierdzenia tych przypuszczeń. Jak widzicie, nie były one błędne. Mm. Można się piąć w gó-, w górę hierarchii tego gangu, to co jest ciekawe. Ale pewnie to będzie wyglądało tak, że po prostu y, prezydent danego klubu będzie sobie awansował graczy, członków, nie? Więc, więc to nie będzie tak, że automatycznie będzie to wyglądało. Chociaż nie wiem, może zobaczymy, może to będzie zależało od jakiegoś tam wkładu w życie gangu i dopiero wtedy będzie awans do, na, do kolejnej rangi. Mm. Dostaniemy dużo nowych motorów. Na pierwszym screenie możliwe, że któreś są nowe. Nie wiem, czy kojarzę ten motor, co jest... <clears throat> Chyba że to jest ten sam motor? Nie, no nie wiem. Nie wiem, czy kojarzę ten motor, który ma jedno światło. Ten drugi w kolejce, tak jakby. Powinniście to widzieć teraz na ekranie. Yy, Dostaniemy też... Yy, Chodzi o... Boże, plątam się. Yy, Dostaniemy też budynki. Yy, Oczywiście siedziby <clears throat> klubu, w których, co ciekawe, będzie, będziemy mieli własnego mechanika. Ciekawe, ciekawe, jak on będzie działał, czy on będzie po prostu tak działał jak ten mechanik, który jest normalnie już w garażach, czy jednak będzie można tam sobie coś przerabiać u niego i tak dalej. No i jakieś tam aktywności, gdzie będziemy ubijać nasze nielegalne interesy. Jedną z takich aktywności tutaj możemy zobaczyć na, na filmie, na filmie, Boże, na, na screenie, który był w poście. Widzicie, tutaj są jak, jacyś ludzie, mi się wydaje, że to jest jakieś, nie wiem, oni chyba coś, coś z narkotykami robią, nie? Mi się wydaje, że to jest produkcja narkotyków, więc, więc ciekawe.
Ewentualnie mogą też liczyć pieniądze, ale bardziej mi to na narkotyki wygląda, bo takie troszkę stereotypowe to jest, że, że ludzie w, w bieliźnie to robią, bo, bo tam się boją, żeby ktoś czegoś nie wyniósł, nie? Dlatego im każą pracować w bieliźnie. Nie wiem, czy to, czy to, to ma cel, yy, że oni pracują półnadzy, czy, czy jakiś inny cel w tym jest, bo nie znam się zbytnio na wytwarzaniu narkotyków. No ale cóż, yy, nie moja branża, to, że tak powiem. No i tutaj będziemy mieli yy, na przykład yy, eksport i import pojazdów. To już też było wcześniej wiadome. Teraz mamy tylko potwierdzenie. Mm, ryzykowne to będzie bardzo, więc pewnie będzie tak, że pojawi się jakiś pojazd, y, który, którego będzie można wyeksportować. No i wtedy, wtedy chodzi mi o to, że będzie jakiś pojazd się pojawi tak na przykład jak są te walizki w online, że kto pierwszy sobie to zbierze, ten lepszy. Mi się wydaje, że to tak będzie wyglądało. Co ciekawe, grałem już w M T A i, i były te opcje. Chodzi mi o ten import, eksport. Jeśli to będzie tak, po prostu skojarzyło mi się, że to będzie tak wyglądało, nie? Bo grałem sobie na takim serwerze, gdzie po prostu co jakiś czas pojawiał się pojazd, który pierwszy gracz, który go zdobędzie i dowiezie tam w jakieś miejsce, dostaje hajsik za to, nie? Więc, więc tak to właśnie będzie wyglądać. Nie dostaliśmy niestety informacji o, o tym, kiedy pojawi się D L C. Mm, napisane jest tylko wkrótce. No ale tak samo było wcześniej, jak zapowiadali y, więcej zbrodni i finansów i, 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 i kaskaderskie wyczyny, <laughs> czy coś takiego. Kurde. Karkołomne wyczyny, Boże, co ja mówię. Jestem troszkę przeziębiony, więc mogę mieć zmieniony głos, ale to nieważne. Mam nadzieję, że w miarę wyraźnie mówię. Mm, co tu, co tu jeszcze? To chyba tyle, co, co dostaliśmy tutaj z informacji. No i na koniec posta panowie z Rockstara podsumowali obecny rok w G T A Online, czyli więcej zbrodni i finansów. Tutaj opisali, że tam można się piąć w górę przestępczej hierarchii, jakieś tam tryby adwersarza i tak dalej. Tryby adwersarza w sumie mało kogo interesują. Był jaki jeden ciekawy, już zapomniałem jak on się nazywa. Ten, który był na Halloween dodany. On był bardzo ciekawy, dość długo go grałem, dużo. No i ten ostatni nie jest też taki zły. No ale ogólnie są, te tryby są kiczowate, te, te, te cała reszta, nie? Takie wyglądają, jakby były robione na siłę. No i oczywiście zapowiedziane zostały kolejne promocje.
Kolejne rabaty, kolejne jakieś tam możliwości zdobycia dodatkowej gotówki i R P. No i oprócz tego nowe wyścigi kaskaderskie, no czego, czego się spodziewać innego, nie? No ale cóż, mamy potwierdzenie, jednak przypuszczenia się potwierdziły. Będzie D L C, nie wiadomo jeszcze kiedy. Mi się wydaje, że jak już zapro-, za, za, zapowiedzieli to D L C, to ono jest skończone, nie ma już żadnych bugów. Więc możliwe, że, że w czwartek, może nie ten najbliższy, chociaż no też jest taka możliwość, ale bardziej bym przypuszczał ten następny czwartek, e, jako dzień, w którym będzie trailer tego, tego dodatku, a wtorek po tym czwartku premiera. Także cóż, na dziś to tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!
Jesus Christ is my nigga.